Witajcie! Chciałabym Wam serdecznie podziękować za 25 000 subskrypcji. Z tej okazji opowiem moją pierwszą i jedyną napisaną creepypastę z 2012 roku. Ale to nie jest jedyna niespodzianka, jak wiecie po tytule. Ogłaszam konkurs. Nagrodami będą kubek oraz koszulka strasznych historii na faktach. Rozmiar, wzór oraz kolor będzie można oczywiście wybrać. Co zrobić, aby wziąć udział w konkursie? Wystarczy udostępnić na Facebooku wasz ulubiony filmik z mojego kanału, napisać krótko w tym samym poście, czemu akurat to on wam się wyjątkowo spodobał, dodać do opisu hashtag SHNF konkurs i napisać na grupie Straszydła pod postem konkursowym biorę udział. Pamiętajcie o upublicznieniu postu, abym mogła go odnaleźć, gdyż prywatne ustawienia sprawiają, że nie będę w stanie go zobaczyć. Wybiorę oczywiście najbardziej kreatywny opis. Link do grupy Straszydła znajdziecie standardowo w opisie. Konkurs potrwa tydzień, czyli do 27 kwietnia, a zwycięzcę ogłoszę 1 maja w komentarzach pod tym filmem oraz na grupie. Zapraszam serdecznie do wzięcia udziału. A teraz obiecana, tym razem zmyślona historia, której jestem autorem. Trochę mnie poniosła wyobraźnia, więc bądźcie wyrozumiali. Wtedy moja przygoda z creepypastami dopiero się zaczynała, więc czytając ją teraz już mi się ona nie podoba, więc przynajmniej się pośmiejecie. Poprawiłam kilka błędów stylistycznych i logicznych, chociaż zapewne nie wszystkie, ale no nie chciałam zmieniać sensu moich wypocin. Tym razem znów wcielę się w rolę mężczyzny, chociaż tego nie lubię, ale jestem zmuszona. Także zaczynamy. Mam na imię Marek. Zawsze byłem cichym i zamkniętym w sobie chłopakiem. Nie miałem zbyt wielu przyjaciół. Wydaje mi się, że odpychałem ich czymś od siebie. Jedyną osobą, która lubiła moje towarzystwo, był Janek. Siedzieliśmy razem w ostatniej ławce, do której nikt nigdy nie miał ochoty podchodzić, nawet nauczyciel. Na ostatniej lekcji zawsze było najnudniej, gdyż był to język niemiecki. Nauczała go starsza kobieta, która ledwo mówiła, a że w klasie zawsze był hałas, to w ostatniej ławce nie dochodziło do nas ani jedno jej słowo. Z nudów wydrapywaliśmy w biurku różne obrazki i napisy, jakie nam tylko przyszły do głowy. Zwykle były to fragmenty metalowych piosenek, gdyż w takich gustowaliśmy. Na ostatnich zajęciach wyryłem mój ulubiony fragment piosenki Slipknota. Feeling like a real goon, slam the fuck aside, man I'm on, you are not. Jakie było moje i Janka zdziwienie, gdy za tydzień spojrzeliśmy na naszą ławkę. Pod moim napisem został wyryty inny fragment z tej samej piosenki, jednak z małym dopiskiem. I didn't get to kill you. What the fuck is up? Get the fuck away, run, if you want to innocent. You are a guilty conscience. Beware.
Wymieniliśmy zdziwione spojrzenia z Jankiem. Nie wiedziałem, co o tym myśleć, gdyż według szkolnych plotek nikt nie siadał w tej ławce prócz mnie i Janka. Czy ktoś chciał nas nastraszyć dla żartu? Nie wiem. Po lekcjach jakoś wyleciało mi to z głowy. Gdy wracałem wolnym krokiem przez park do domu, zaczynało się już ściemniać. W końcu był już listopad, w dodatku wyjątkowo chłodny. Owinąłem się szczelniej szalikiem, gdyż poczułem mocny powiew zimnego wiatru. Zawsze wracałem z Jankiem, ale dziś musiał się zwolnić wcześniej z lekcji, gdyż jego mama zadzwoniła do nauczycielki, informując, że mój przyjaciel powinien wracać już do domu z powodu jakichś problemów rodzinnych. Wydało nam się to dziwne, gdyż mieszkał sam z matką, ojciec zmarł kilka lat temu, a z dalszą rodziną nie mieli kontaktu. Tak więc dziś musiałem przejść tę drogę zupełnie sam. Nagle zza zakrętu wypadła jak szalona starsza kobieta. Oczywiście nie zdążyłem uskoczyć w bok, gdyż szedłem z opuszczoną głową, pogrążony głęboko w myślach. Trach! Stuknęliśmy się głowami i starsza pani runęła na ziemię. Pomogłem jej wstać, przepraszając kilkukrotnie, ale ona wyglądała na nieobecną. Ciągle się oglądała za siebie. Dopiero gdy potrząsnąłem nią, ocknęła się i przysunęła bliżej mnie, żeby wyszeptać do mojego ucha. On tu idzie! Ale dziś ja mam być ofiarą, więc uciekaj ile sił w nogach. Zatkało mnie. Nie myśląc zbyt długo, pociągnąłem ją za rękę, jednak ona tylko nerwowo się roześmiała. Nagle zza rogu wyłoniła się jakaś niewysoka postać. Prawdopodobnie był to mężczyzna w masce. Nigdy nie byłem zbyt odważny, więc postanowiłem posłuchać tej dziwnej kobiety i wziąłem nogi za pas. Gdy uciekłem wystarczająco daleko, wyjąłem komórkę z zamiarem zatelefonowania na policję, jednak ze zdziwieniem spostrzegłem, że nie mam nawet jednej kreski zasięgu. Nagle telefon zabrzęczał i pojawił się SMS. Nigdy nie zatrzymuj się w połowie drogi. Stoję za tobą. Zaparło mi dech. Jedyne, co mój instynkt podpowiadał, to ucieczka, ale zostało mi to uniemożliwione. Ktoś lub coś chwycił mnie za plecak. Szybko oswobodziłem ręce z ramionczek i zwiałem. Po drodze zaliczyłem glebę, jednak leżąc na ziemi nie dostrzegłem nikogo. W miarę szybko podniosłem się i poleciałem dalej. Zatrzymałem się dopiero pod drzwiami mojego domu. Przeszukałem szybko kieszenie i ze strachem odkryłem, że zostawiłem klucze w plecaku. Moją jedyną nadzieją był domofon. Zadzwoniłem do sąsiada, bo nie było szans, żeby o tej porze ktoś był u mnie w domu. Na szczęście mieszkałem z Jankiem w jednej klatce, więc wybrałem właśnie jego. Otworzył mi bez zbędnych pytań i wbiegłem na trzecie piętro cały się trzęsąc. Pukałem do niego, a raczej waliłem w drzwi, dopóki nie otworzyła mi jego mama. Była jakaś blada, nie odpowiedziała nawet na moje harczące dobry wieczór, tylko odsunęła się, żeby mnie wpuścić.
Rozebrałem się i poszedłem prosto do pokoju Janka. Drzwi były otwarte, a przyjaciel krzątał się nerwowo po pomieszczeniu. Aż podskoczył na mój widok, gdyż nie usłyszał, że wpadłem z wizytą. Miał założone słuchawki. Gdy dostrzegł mnie, natychmiast je ściągnął i zapytał, co się stało. Usiadłem zasapany i opowiedziałem mu całą historię, patrząc się w swoje trzęsące kolana. Adrenalina jeszcze mnie trzymała. Kumpel stwierdził, że trzeba natychmiast powiadomić o tym policję. Wyszedł z pokoju z zamiarem pójścia po komórkę. Byłem wciąż tak zdenerwowany, że nie mogłem usiedzieć w miejscu, więc wstałem i zacząłem nerwowo przechadzać się po pokoju Janka. Nagle mój wzrok przykuła szafa, z której wystawał znajomo wyglądający materiał. Materiał z mojego plecaka. Nie mogłem w to uwierzyć. Uchyliłem szafę i moim oczom ukazała się skradziona własność. Nie chciałem w to wierzyć. Moje myśli galopowały jak szalone. To było za dużo jak na jeden dzień. Z zamysłu wyrwał mnie głos Janka. Nie zagląda się do cudzych szafek pod nieobecność gospodarza. Ruszyłem przerażony i rozwścieczony w jego stronę. W stronę drzwi, które blokował swoim niedużym ciałem. Chciałem go walnąć, jednak zrobił unik i nie usunął się z drogi. Zaczął się śmiać jak wariat. Nie poznawałem go. To nie mógł być mój przyjaciel. Miał niespodziewanie dużo siły. Za dużo jak na takiego herlaka jak on, czyli szczupłego chłopca z drugiej licealnej, który nigdy nie ćwiczył na WF-ach ani nie chadzał na siłownię. Tak, to ja zostawiłem dla ciebie wiadomość wyrytą w naszej ławce, a ta staruszka to moja babka. To znaczy, była nią. Odezwał się Janek. Nagle, gdy spojrzał mi w oczy, prawie zemdlałem. Zrobiły się czarne jak węgiel, razem z białkami. Nagle przemówił do mnie zmienionym głosem. Niestety na początku nie rozumiałem ani słowa, ale w połowie drugiego zdania zorientowałem się, że mówi płynnie po niemiecku. Nagle padło 6 razy słowo Satan Sanbeter, które wyjątkowo znałem z piosenek, gdyż czasami zdarzało się, że słuchaliśmy również niemieckiego metalu. Oznaczało czciciela szatana. Zacząłem krzyczeć, jednak mama kolegi nie zareagowała. Janek podszedł do mnie, wyjmując zza pleców ostro zakończony nóż, pokryty skrzepniętą krwią. Jedyne, co mogłem wykrztusić, to dlaczego? Jednak nie doczekałem się odpowiedzi. Poczułem jedynie, jak nóż przeszywa mój brzuch. Upadłem oślepiony bólem, jednak przez mgłę udało mi się dostrzec pochylającego się nade mną Janka, który niespodziewanie włożył palec w moją ranę i napisał na ścianie krwią słowa, których nie byłem w stanie odczytać. Odpłynąłem.
To był mój koniec, a tak mi się przynajmniej wydawało. Obudziłem się po nieokreślonym czasie, jednak wokół mnie nie było już nikogo. Leżałem w tym samym miejscu, w którym zostałem dźgnięty. Wszędzie było mnóstwo krwi. Mojej krwi. Podniosłem ostrożnie głowę na zaledwie kilka centymetrów, a moim oczom ukazał się czerwony napis. Jeszcze nie skończyłem. Wtem usłyszałem kroki, jednak nie miałem siły odwrócić głowy. Słyszałem, jak ktoś do mnie podchodzi. I nagle trach! Ostatnie, co poczułem, to okropnie piekący ból przeszywający szyję i gardło. Ogarnęła mnie przytłaczająca nicość. Głowa Marka potoczyła się w stronę drzwi, a w jego pustych oczach odbił się obraz szczęśliwego Janka szeptającego. Do zobaczenia w piekle, drogi przyjacielu.